Klinikę prowadzimy już od wielu lat. Ja jestem lekarzem weterynarii od ponad 20 lat. Zbierając swoje doświadczenie, po prostu właśnie chcemy wprowadzać nowe, innowacyjne metody. Jest to dla nas po prostu bardzo ważne. Innowacyjność polega na tym, że szukamy stałego połączenia pomiędzy syntetycznym materiałem a biologicznym. Dlatego że od wielu lat największym problemem nie tylko weterynarii, ale właśnie u ludzi również jest pewnego rodzaju właśnie brak tolerancji materiału właśnie syntetycznego, takiego jak materiały metalowe, po prostu brak tolerancji przez organizm. Czyli organizm je odrzuca nie w sposób bezpośredni, ale bardzo czasowy. Dlatego poszukiwanie, jak gdyby ten trend, który się utrzymuje nawet na całym świecie, jest właśnie bardzo ważny i bardzo dobrze wpisuje się właśnie w to, co robimy, czyli właśnie poszukiwanie syntetyku, który jest właśnie bardzo dobrze tolerowany, co wpływa pozytywnie na jak gdyby wzrost implantu, nad którym prowadzimy pracę.
Prace nad projektem przebiegają w początkowej fazie w sposób bardziej spokojny, bo trzeba było wszystko dostosować, wszystkie protokoły tak naprawdę stworzyć, też zapoznać się z sytuacją, jaka jest, czyli z potrzebą pacjentów, z potrzebą rynku generalnie też. Natomiast jak już gdzieś tam problem zostanie w pewien sposób przedstawiony, wtedy prace przebiegają dosyć szybko, sprawnie, bo już mamy przygotowane protokoły, wiemy, jak takiego pacjenta poprowadzić dalej.